No już. Siadać na miejscach.
No ale prze pani.
Zostało nam już tylko siedemdziesiąt tysięcy kilometrów. Za godzinkę będziemy.
Ale prze pani.
Spokój! Bo uruchomię nakazywator.
A mój tata mówi, że pani nie może.
Ale tata został na ziemi. Będzie o Lemie. Lem wielkim pisarzem był i kropka. Stefan? Halo, Stefan!
W czym mogę pomóc?
Podobno trzecia B wymieniła już Stefana na Beatę.
A mój brat na studiach ma model czarek.
Cisza!
Uruchomić nakazywator.
Jeszcze nie. Opowiedz im, że Stanisław Lem wielkim pisarzem był.
Stanisław Lem urodził się w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku we Lwowie. Był pisarzem science fiction, filozofem, futurologiem.
Czyli, że co?
Że przewidział różne rzeczy. Stefan, wymieniaj.
Stanisław Lem przewidział e-booki i karty pamięci.
Wielkie mi co. Co w tym takiego niesamowitego?
Czy wiecie, w jakich latach Lem przewidział internet? Wtedy, żeby wysłać komuś wiadomość, trzeba było wziąć papier listowny, kałamarz, napisać list, pójść na pocztę, nakleić znaczek. Okej, coś wam pokażę. To jest rzecz.
Taka prawdziwa?
Tak. Została przekazana do archiwum przez moją babcię. Chodźcie bliżej. To jest smartfon. I Lem przewidział go w opowiadaniu Obłok Magellana. Nazwał go wówczas kieszonkowym odbiornikiem w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Wracajmy do klasy.
I on to wymyślił?
Przecież mówiłam wam, że Lem był wielkim pisarzem. Dla niektórych był genialnym wizjonerem, dla innych wielkim filozofem, dla jeszcze innych.
Tatusiem.
Co ty mówisz, Stefan?
Właśnie doczytałem. Nas też przewidział. W opowiadaniu Sezam opisał maszynę zdolną odpowiadać na pytania. To tatuś.
Wcale nie chcemy zdobyć kosmosu. Chcemy tylko rozszerzyć Ziemię do jego granic.